Dobrý den, dámy a pánové.
Dzień dobry, szanowni państwo.
Vítám vás tady na našem dnešním předvánočním setkání.
Witamy Was, Państwa, na dzisiejszym spotkaniu przedświątecznym.
Doufám, že bude nálada výborná a my na začátek jsme si dovolili připravit pár písniček, aby jsme tady to naše vánoční téma trochu uvedli.
A na wprowadzenie do tego tematu świątecznego przygotowaliśmy parę piosenek.
Vítám tady Piotra, koordinátora z Nyského domu kultury.
Dobry den.
Vítám tady našeho oblíbeného překladatele pana Kuchejdu. Dnešní lektorku, která je dneska asi nejdůležitější, paní bakalářku Karin Dohnalovou. Další hosty, kteří přijeli z Nysy nás tady natáčet. Vítáme je. A samozřejmě vás všechny, kvůli kterým jsme se tady sešli, vítám.
I witam wszystkich.
České a polské seniory. Dnešní téma je vánoční tvoření. Možná, že jste si všimli tady vepředu, že paní Dohnalová už připravila plný stůl materiálu.
Także dzisiejszym tematem to są świąteczne robótki ręczne. Już mogą Państwo widzieć, że są. Pani Dohnalowa przygotowała cały stół, pełny stół różnych potrzeb.
Musím ji omluvit, je trošku nachlazená v tomto předvánočním čase, ale já myslím, že to, co vám ukáže, bude stát za to.
Ma trochę grypę, ale myślę, że to, co nam pokaże, że warto będzie zobaczyć.
Tak a teď už bych asi... Jo, Piotr, chceš něco říct na úvod?
Ja również witam, przywitałem wszystkich naszych miłych seniorów z Czech, bo z Polski dzisiaj znamy.
Także taky witam všechny milé seniory z Czeska.
Mam nadzieję, że te zajęcia będą bardzo ciekawe, bo ostatnio również były bardzo ciekawe i żeśmy kupę wrażeń przywieźli do Polski.
A věřím, že to setkání a ty práce budou zajímavé, protože tak jak minule to bylo velmi zajímavé a měli jsme mnoho dojmů, jsme si přivezli do Polska.
Hledím po nebíčku, hledám svou hvězdičku, kde jsi, hvězdo má? Kde jsi, hvězdo má?
Snažila pracovat na počítači, tak se to ukázalo, že to je zbytečné a marné, tak já vám ukážu v rukách, co budeme dneska dělat. Technika se jmenuje quilling.
Znaczy dzisiaj będziemy pracowali z techniką quilling. Pokażę Państwu, jak to wygląda, te efekty, które...
To je namotávání proužku na špejli, takže každý dostanete čtvrtku výkresu, kterou si připravíte na přání, buď na výšku nebo na délku, jak budete potřebovat. Vyberete si barevné proužky, vezmete si špejli, lepidlo a budete namotávat proužky, tak jak vám ukážu, tam na každé špejli je zářez, tam ten začátek proužku strčíte a pak budete motat.
I będziemy przygotowywali życzenia świąteczne, które tu na tej przedniej stronie są takie kwiatki albo obrazy, które są stworzone z wstążek papieru, które są nakręcane na patyczek. Rozdamy Państwu, każdy otrzyma patyczek i nawijaniem pasków na ten patyczek stworzymy takie kółeczka, które później przyklejamy do tego życzenia.
Já vám pošlu i nějaké časopisy a knížky, abyste viděli i nějaké jiné nápady. A když budete potřebovat, samozřejmě se zeptáte.
Pokażę Państwu w książce pomysły świąteczne, które można w ten sposób przygotować i wybiorą sobie Państwo któryś z nich i rozpoczniemy pracę.
Tym razem pani Szczepanka urządziła nam świetną zabawę. To są zdolności manualne. Oczywiście nam już troszeczkę trudniej to przychodzi z racji wieku, ale wychodzi nam bardzo ładnie. Każdy tutaj sprawdza swoje możliwości i wcale z nami jeszcze nie jest tak źle. Nasza manualność jest jeszcze bardzo sprawna, jeżeli chodzi o takie robótki. A poza tym będziemy mogli w domu dzieciom, wnukom przekazać, nauczyć to. I one bardzo chętnie zrobią, ponieważ to jest kolorowe, to jest świąteczne i dzieci bardzo chętnie w tym biorą udział, jeżeli chodzi na przykład o choinkę, o dekoracje. Także, że jesteśmy zachwyceni tą pracą dzisiaj. Jest wesoło, jest kolorowo, jest świątecznie, były pieśni bardzo świąteczne, już czeskie takie śpiewane, te dzwoneczki takie delikatne. Jest uroczo, my jeździmy tu z radością.
My już czekamy na te spotkania. Pytamy się, kiedy, którego będą te spotkania. A poza tym Czesi tak samo. Oni, jak odjeżdżamy, są bardzo smutni. Oni wręcz nam to mówią, że są smutni. Pokazują nam to mimiką twarzy, że niby łzy ocierają, że my odjeżdżamy. Oni się smucą. Także my z radością jedziemy, wiemy, że oni na nas czekają. Tak samo my ich tam zapraszamy. My możemy i tak samo im pokazać dużo rzeczy nasze, na przykład naszą kulturę, nasze zabytki. Oni byli zachwyceni tym pokazem, które było przy Wieczernicy, jeżeli to było 11 listopada. Teraz żeśmy się spotkali, oni powiedzieli, że Czesi mówią, że nie wiedzieli, że Nysa jest tak piękna, że jest tyle zabytków. No a to się liczy.
Jak se vám líbí letošní projekt? A setkání dvou kultur.
Ten první byl zajímavý, ale myslím si, že i tento nám něco dá a že se aspoň dovíme něco o tom příhraničí, tady o tom Polsku a o té Nise a je to takový zajímavý.
No to jsem ráda.
Vy se zeptejte.
Takže, no musím se ptát. Takže myslíte si, že to byl dobrý nápad spojit se právě s Nisou a s Niským domem kultury, když nám teďka dávají možnost, že k nim můžeme dojíždět a vlastně nesetkáváme se jenom tady v Mikulovicích, ale že jezdíme i do Nisy?
Já si myslím, že jo, protože zase my poznáme něco jiného v tom Polsku, co jsme nevěděli, co jsme neznali. Hlavně o té Nise to bylo taková zajímavá ta přednáška, ta Visegrádská trojka, takže to mě celkem jako zaujalo.
No prima. A těšíte se na příště? Příště jedem vlastně 15. ledna, že?
Ano.
Po Vánocích.
Určitě.
A seznámili jste se s Poláky? Přineslo vám to něco, nějaké přátelství nebo...
Jo, a tak celkem jo, celkem se tady vždycky přivítáme s některýma těma paníma, co tady jsou, my je sice moc neznáme, ale jo, vždycky si podáme ruku a tak se přivítáme tak jako jinak jak s těma ostatníma. Takže co?
Rozumíte si s Polákama česky, vy mluvíte a oni polsky, tak si rozumíte?
No já třeba hodně, protože jsme se jako děcka dívali na polskou televizi, takže já jako rozumím Polákům možná z tři čtvrtě nebo tak nějak, že rozumím. Akorát nějaký takový ty odborný názvy, to asi ne.
A vy, paní Hricová, teďka, když se setkáváte častější s Polákama?
Tak já s polštinou nemám problém, já jsem studovala v Českém Těšíně, kde vlastně polština byla běžný jazyk na dorozumívání, měla jsem hodně spolužáků polských, jako, takže mě překlad spíš vadí.
Jo, takže vy je neberete jako cizince, ale jako prostě známé, kteří sem jezdí za náma se pobavit.
<laughs> Ne, přesně, no. Ano.
To je fajn.
Istnieje wiele stereotypów na temat języka czeskiego i polskiego i tak Czesi się śmieją z polskiego, a Polacy z czeskiego. Jest wiele różnych powiedzeń humorystycznych na ten temat, o których teraz nie będziemy mówić, może innym razem. A dzisiaj ku przestrodze chcieliśmy powiedzieć o kilku słowach, o kilku wyrażeniach, które mogą brzmieć bardzo podobnie albo identycznie, ale mogą znaczyć zupełnie co innego. I czasami można zaliczyć wpadkę językową, co się zdarza. Chociaż w naszym regionie Czesi są już jakby uprzedzeni o tym, że takie wpadki mogą być i są tolerancyjni. Jaką najczęściej wpadkę zaliczają Polacy? Z jakim słowem? Znaczy, nie będę mówił o tym słowie bardzo brzydkim ponoć. Słowo, albo powiem może, słowo szukać.
Tak, to
takie bardzo potoczne polskie słowo szukać.
Zwykłe.
A w Czechach to może znaczyć coś bardzo brzydko.
Tak, to są już takie, ta sfera stosunków męsko-damskich, ale...
Z takiej brzydkiej strony.
Brzydkie
z takiej wulgarnej strony.
No i to śmieszy, ale Czesi już to znają też to słowo i wiedzą, że to może w tych kontaktach polsko-czeskich
występować. Tu w naszym regionie wiedzą. Panie Tadeuszu, wiem, że pan sobie zrobił taki mały spis, taką małą ściągę. Będzie pan tahał, tak?
Tahák, tak.
Tahák, <laughs> czyli ściąga inaczej po czesku. O tym już mówiliśmy w rozmówkach kiedyś z Liborem Dobiasem. A to proszę, ja tak bardzo, bardzo jestem zainteresowany tą ściągą, co pan tu przygotował, bo ja bardzo często przyjeżdżam do Czech, rozmawiam z Czechami i nigdy tak dokładnie nie wnikaliśmy w te wpadki językowe i te podobieństwa. Niektóre znam, a niektóre będą dla mnie też zaskoczeniem, tak samo jak dla naszych widzów.
No tak, takim najczęstszym przypadkiem, jak przyjeżdżają Polacy do Czech, to przyjeżdżają do sklepu, nie? Szukają sklepów, ale sklep po czesku, czeski sklep to jest piwnica.
Po prostu piwnica.
Sklep, w którym kupujemy artykuły, to jest obchod.
Obchod.
Ale obchod też to jest też handlem, także przyjeżdżają do sklepu. No a z kolei piwnica, czeska piwnica, to jest pijalnia piwa albo gospoda, tak?
No a na przykład przyjeżdżałem do sklepu, a teraz ktoś powie, je nepřítomný. A to nie znaczy, że jest nieprzytomny sprzedawca, ale że go po prostu nie ma, że podszedł i może wrócić za chwilę. Także nieobecny, tak.
Aha, czyli jest nieobecny. Czyli nieprzytomny.
Nie jest, tak, nieprzytomny, ale nieobecny.
A to ciekawe, to nie wiedziałem.
<laughs>
Nieobecny, po prostu. To u nas też tak jest, że jak ktoś jest nieprzytomny, to jest po prostu nieobecny. Nieobecny jest, tylko że to jest bezpośrednie stwierdzenie stanu, jakby stanu, w jakim się człowiek znajduje.
Umysłowo.
Co tam mamy dalej? Bo tak widzę już tutaj.
No albo tak znane laska, miłość, ale po czesku milost, to jest łaska, także tu jest dokładnie, dokładnie,.
Łaska to jest miłość, to jest łaska. Mhm.
Także jeśli ktoś ma, my słyszymy, że ktoś ma laskę, ma lasku, to nie znaczy, że ma tylko laskę, tak, ale może ma jakąś miłość, jakąś dziewczynę.
Narzędzie do podpierania się. Aha. Co dalej mamy?
Pomysł napad. Albo statek, na przykład polski statek to jest czeski dwór. Także bydlim na statku nie znaczy, że ktoś mieszka na łodzi.
Bydlim znaczy zamieszkać, mieszkać.
Tak, że mieszka.
Ubytowanie, pobyt.
Ubytowanie, zakwaterowanie.
Zakwaterowanie.
Nie znaczy, że ktoś mieszka na statku, na łodzi, ale mieszka na dworze albo w gospodarstwie domowym, na wsi na przykład.
Mhm. Co to mamy jeszcze? Zapach.
Zapach, tak, bardzo popularne. Moje dzieci śmieszy, moje dzieci też. No, zapach to w języku czeskim to brzmi tak samo, pisze się tak samo, zupełnie tak samo, ale to nie jest coś, co pachnie ładnie, ale brzydko.
Mhm. Mhm.
Także po prostu smród w Czechach.
Czyli to jest smród po prostu.
Tu można się narazić, tak?
To jaki jest zapach po czesku?
Pani ładnie pachnie.
<laughs>
Jak powie, <laughs> Polak powie Czeszce, że pani ładnie pachnie, to się może obrazić, bo ona, że śmierdzi. No nie, niesamowite.
No. Że jaki jest zapach w takim razie?
Wůně.
Wóń.
Woń.
Tak jak woń po prostu.
Woń, tak, wůně.
Aha. Że ktoś pachnie, jak to trzeba powiedzieć?
Pięknie wonite.
Ktoś wuni.
Woni, coś woni, coś woni. Coś ładnie pachnie.
Mhm.
No a smród w czeskim jest też smrad.
Smrad.
Tak, tu jest podobno.
Co tam jeszcze mamy? Kantor. To z tego, co ja pamiętam.
Tak, tak, kantor. Polski kantor to dla Czechów nauczyciel. Przyjeżdżam, wszędzie nauczyciele mają kioski.
Mhm. <laughs> No właśnie.
<laughs> W Polsce to jest ciekawe. Także kantor to jest czeska smienarna, gdzie można kupić korony czeskie.
Smenarna, czyli zmieniarnia.
Tak, zmieniamy do zmieniania pieniędzy.
Do zmieniania pieniędzy. Po prostu. U nas nie wiem, skąd się wzięło ta nazwa kantor.
Jakaś historia pewnie jest z tym związana. Co tam jeszcze mamy? Co tam jeszcze?
Napad, pomysł.
Pomysł, Napad.
Tak. Ktoś ma napad, to nie musimy się o niego obawiać.
<laughs> Że ma napad, atak serca na przykład.
Czecha, Tak, zaatakowany.
Został zaatakowany.
Albo że ma atak serca, ale że po prostu ma pomysł. Wpadł na pomysł. Że pomysł to w Czechach nápad.
To jest znane też, to niektórzy właśnie mówili czasami, że...
No, a z ubieraniem suknia, polska suknia to są szaty, w Czechach szaty, a czeska suknie to jest spódnica. Można, albo spodnie, jak słyszy Czech spodnie, to ma tak wrażenie, że ktoś mówi o kalesonach. Tym, Co jest pod spodniami, a w Czechach to są kalhoty.
A u was to są kalhoty, tak? U nas, że spodnie, że są na spodzie, na dole, a u was, że spodnie, że są pod spodem.
Pod spodem, Tak.
pod spodniami.
Pod spodem są spodki.
To u nas są kalesony chyba, tak?
Kalesony, spodki.
Albo rajtuzy mogą być też.
No, rajtuzy, punčochy.
Punčochy w Czechach?
To jest
Punčochy, rajtuzy.
Rajtuzy. Czesi by nie wiedzieli. To jest trudne słowo.
Pończochy?
Pończochy to tak, punčochy, pończochy.
Ale rajtuzy? Które słowo trudne jest?
No rajtuzy.
Rajtuzy.
Rajtuzy, to jest ciekawie brzmi.
Tak jak październik.
No, bo říjen.
Říjen.
Říjen, březen.
Tak, to już mówiliśmy, no to są fajne te nazwy miesięcy.